Bracia i siostry, a teraz kilka słów na temat tego wszystkiego, co się dzieje w Polsce. Z pewnością oglądacie wiadomości z Polski i widzicie, co się dzieje. Trybunał Konstytucyjny stwierdził, że aborcja eugeniczna jest niekonstytucyjna. Po tej decyzji rozpętała się fala buntu i manifestacji, zwłaszcza młodych ludzi, żądających aborcji nie tylko dla dzieci ubezpłodnionych, ale wszystkich, jeśli kobieta sobie tego życzy. Co jest dla nas ważne? Jak Kościół patrzy na problem aborcji? Otóż Kościół zdaje sobie sprawę, że miliony katoliczek dokonało aborcji. Przez ten czyn nie przestały być katoliczkami. Kościół jest matką duchową dla ludzi, a matka ratuje swoje dzieci, zwłaszcza te, które cierpią z powodu złych decyzji. Kościołowi zależy, aby kobiety, które dokonały aborcji, dostąpiły łaski przebaczenia i Bożego miłosierdzia, aby zrozumiały, że Bóg przebacza, daruje i odpuszcza grzech aborcji. Największym zadaniem Kościoła jest uleczenie duszy człowieka. Jakie jest podejście Kościoła w leczeniu skutków aborcji? Pamiętajcie, pełne miłości. I teraz, bracia i siostry, patrzycie przez telewizję i widzicie te tłumy maszerujących i opowiadających się za aborcją. Jak podejść do tej sprawy? Otóż pamiętajcie, tak samo jak dla kobiet, co popełniły aborcję. A więc nie potępiamy ich, ale Kościół jednego nas uczy, że pozostaje dla nas modlitwa za te wszystkie osoby. Dlaczego modlitwa? Bo jest siłą. I pamiętajcie, o co się mamy modlić w intencji tych osób, co tak strajkują i są za aborcją. Mianowicie, żeby w ich życiu stało się to samo, co się stało w życiu świętego Pawła. Był największym przeciwnikiem Chrystusa i tworzącego się Kościoła. I usłyszał tylko jedno słowo: dlaczego mnie prześladujesz? I stał się wielkim wyznawcą Jezusa Chrystusa i głosił, że Jezus jest prawdą, Jezus jest życiem i Jezus jest drogą. Bracia i siostry, największym zadaniem Kościoła jest uleczenie duszy człowieka.
Jakie jest podejście Kościoła w leczeniu skutków aborcji? Po pierwsze, osoba taka powinna przebaczyć sobie i wszystkim, którzy w jakikolwiek sposób byli związani z procesem aborcji. Po drugie, trzeba dziecku nadać imię i przejść rytuał chrztu. To znaczy trzeba koniecznie wymówić słowa: ja Ciebie chrzczę w imię Ojca i Syna i Ducha Świętego. Kolejnym krokiem jest zwrócenie się do dziecka z prośbą o przebaczenie, że nie mogło ujrzeć dziennego światła. Następnie trzeba się za dziecko modlić, codziennie modlić, aby dziecko wiedziało, że jest kochane. I wreszcie trzeba zaakceptować i przyjąć Boże miłosierdzie dla siebie i dziecka, a w czasie mszy świętej ofiarować Bogu dziecko. Kościół pragnie, aby jego członkowie nie żyli z dala od Boga, ale blisko Niego. Nie ma większej szkody psychicznej niż aborcja. Nadzieja, jaką oferuje Kościół, tkwi w istocie jego nauczania. Bóg jest pełen miłosierdzia. I kto skorzysta z tego miłosierdzia, zostanie uleczony i zacznie na nowo żyć. Patrzymy na ten obraz Bożego miłosierdzia i wiemy, co siostra Faustyna głosiła i co napisała w dzienniczku, że nie ma grzechu, którego by Pan Bóg nie odpuścił, jeśli człowiek zwróci się o pomoc do Bożego miłosierdzia. Co mamy wszyscy czynić, żeby przerwać aborcję? Pierwsze, rzuć się na kolana i proś Chrystusa Zbawiciela, aby nie było na aborcji. Walka z aborcją jest jak walka Dawida z Goliatem. Jeśli rządy popierają aborcję, jeśli takie siły popierają aborcję, to pozostaje duchowa walka. Dawid zwyciężył Goliata, bo miał wiarę i Pan mu pomógł. Drugie, módl się i pość za tych, którzy są zwolennikami aborcji. Niektóry rodzaj zła może być wyrzucony tylko przez modlitwę i post. Trzecie, my jako chrześcijanie musimy być świadomi, że będziemy pociągnięci do odpowiedzialności za milczenie albo obojętność wobec poczętych dzieci. Cztery, bojkotuj korporacje i organizacje, które popierają aborcję. Musisz pozostać na polu walki, dodając ducha sobie oraz innym modlitwą i medytacją. Obudź w sobie umiłowanie mądrości. Dojdź do przekonania, że nie można znaleźć w życiu prawdy bez Jezusa Chrystusa. Dojdź do przekonania, że nie chcesz żyć poza Bogiem i bez Boga. Dlatego obudź w sobie pragnienie prawdy i bycia blisko Boga.
Dzisiaj niebezpieczeństwem człowieka jest to, że może zrezygnować z pytania o prawdę i wtedy ostatecznym kryterium staje się jego osobisty interes. Życie jest doskonałe, kiedy się je ofiaruje, kiedy się je oddaje Bogu. Bracia i siostry, co ludzie z Ameryki, którzy są za życiem, mówią o Polsce? Otóż taki przykład. John Henry Weston from Life Site News zrobił taki komentarz. Drodzy i wierzący Polacy, nigdy nie zrezygnujcie z bycia za życiem. Nie jesteście sami. Jesteście wspaniałą inspiracją dla nas i dla całego Zachodu. Dla wszystkich ludzi w Ameryce, którzy są za życiem, jesteście bohaterami. Modlimy się za was i dziękujemy wam za wszystko, co czynicie dla kultury życia i dla nienarodzonych dzieci. Bracia i siostry, a teraz powstańcie i popatrzcie na obraz Matki Boskiej Częstochowskiej, patronki naszej parafii. Patrz na Matkę, obrończynię życia, Matkę przynoszącą nam życie. Kontempluj, jak ona ofiarowała Bogu swoje życie. Ty też ofiaruj jej swoje życie. Zawierz jej wszystko i poproś. Poproś o łaskę, abyś zawsze był obrońcą życia. Amen. Pod Twoją obronę.
Święta Boża Rodzicielko, naszymi prośbami racz nie gardzić w potrzebach naszych, ale od wszelakich złych przygód racz nas zawsze wybawić. Panno chwalebna i błogosławiona, o Pani nasza, orędowniczko nasza, pośredniczko nasza, pocieszycielko nasza, Synem Swoim na swojemu Synowi nas oddaj.
Mario Królowa Polski, Święty Janie Pawle II, błogosławiony księże Jerzy Popiełuszko i wszyscy święci i święte Boga.